Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption 2 oczywiście. Lecimy sobie w dzisiejszym odcinku na misję z padającym deszczem. Zgodnie z prośbą Charlesa masz porozmawiać z padającym deszczem, także pierwsza dzisiaj misja będzie to ta.
Okay, boy.
Jesteśmy niedaleko tego miejsca,
Yeah.
także zobaczmy, co tam nam on powie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Standardowe wymogi oglądania tego odcinka. Możecie napisać w komentarzu, czy wiecie coś na temat padającego deszcza. Czy wiecie, co teraz się potoczy, czy ta misja będzie jakaś mocarna. Być może. Czy będzie taka, wiecie, zwykła. Ostatnio mnóstwo rozkmin na temat właśnie naszego obozu, naszych znajomych w obozie. A najwięcej o Dutchu i Majkach. O tym to cały czas jest temat. Jestem ciekawy, jak to się potoczy. Wejdź do namiotu, ok.
Hello?
Come in.
Zobaczmy więc.
You don't sound very well.
I'm not. I feel better.
Archeologia dla początkujących.
And I hope you find peace.
I don't know too much about peace.
Apparently not. Did you have fun with my son, the impetuous prince? I believe you went on a raid with him.
<sighs> I'm sorry.
I suppose I lack the grandeur of a conventional king.
I don't know too many kings.
Colonel Favors, he has already exacted some measure of revenge for the raid. Two women were assaulted by his men.
I'm very sorry about all of this.
Yes. Sometimes the correct path, the bravest path, is the least obvious and also the gentlest. I'm a great disappointment to my son.
Your son seems to want a war.
My son thinks there is glory in death.
Maybe he's right, but for me, I saw death being handed out so freely by the most foolish of men, I never could equate it with victory. Glory has come in service. Maybe. Maybe not, I don't know.
I've killed a lot of people for a whole lot of dumb reasons, and I ain't never seen much glory in it.
Well, your friend, Mr. Van der Linde, he talks a lot. I don't know him, but my son is easily led.
I'm not sure I get you.
Well, perhaps we could go for a ride. I'm an old man. My whole life I have tried to bring peace.
But I ain't doing so good.
Then maybe you can take pity on my plight. Please, it won't take long. And maybe I can help you with that cough.
Sir! I'm glad I caught you, sir.
Captain Monroe, do you know my friend, Mr. Morgan?
No, sir. I don't have the pleasure.
Arthur Morgan.
It's an honor, sir.
How can I help you, Captain?
I was just in Saint Denis. I spoke with the mayor. It's not good news, I'm afraid. May I ride with you for a little?
Of course. Follow me.
So where are we going?
I want to show you a site up in the mountains that's long been sacred to me, a place for reflection and healing.
Zastanawia mnie, jak mógłby nam pomóc z kaszlem.
What is this news, Captain Monroe?
Yes, sir. As I mentioned, I did speak again with the mayor and the Bureau of Indian Affairs in Saint Denis at length, but regrettably, it appears the oil company has already received approval to move forward with drilling on the reservation's land.
I supposed as much. So what does that mean for us now?
I'm not sure just yet. I didn't get the impression anything would be happening for a few months. I'm very sorry, sir. I did everything I could.
I know, Captain.
And I assure you I will continue to do as much as I can. Mr. Morgan, would you have time to help me at all?
No, oczywiście.
I would rather certain actions were taken by friends outside the tribe.
Sure, I can help.
That's good news. Thank you. Come meet me on the reservation whenever you can.
Proszę.
Any assistance would be much appreciated, Mr. Morgan. Anyway, gentlemen, I won't take up any more of your time. I'll see you both soon.
Sure.
Thank you, Captain.
Do zobaczenia, kapitanie.
Enjoy the ride.
What's left of that bridge over there? I heard about it being destroyed. Do you know if that was also my son's doing?
No, I'm pretty sure he had nothing to do with that one.
Well, I fear they will find a way to blame it on us anyway. We'll continue on this way. I'm going to look for some herbs to give you. See the wolves over there feasting on that horse? Brutality and beauty are both all around us. Yet so often we're unable to see past our own grievances. Please, can we just have a peaceful ride? Mr. Morgan, please.
No dobra, zostawiam.
We can talk if you want, Mr. Morgan, but don't feel like you have to. It's a beautiful ride ahead if you need some time to think.
How much you know about Dutch?
A little. Mostly what Charles told me.
For years, he was the best man I knew. But he's been unraveling for some time now, and I ain't sure there's any going back at this point.
It took a long time for me to learn that you could never change a person. We only become more who we really are. Perhaps you see that with him, just as I see it with my son.
Dutch has got this crazy plan that if we create enough noise and chaos, we'll be able to escape and go somewhere far away where no one will find us. I worry a lot of folks gonna get caught in the crossfire, including Eagle Flies.
So what can we do?
I ain't quite sure. Just wanted you to know the situation.
Thank you. Sorry, hold up a moment. That'll have to wait. Some of the plants I need will be growing down here.
Ciekawe. Dużo dialogów. Szukanie zioła dla niego może być dosyć ciężkim zadaniem, chociaż jakby może sam to znajdzie.
This is what I was looking for. English mace.
O, znalazł. Widzę, że te misje się tak
Okay, let's continue on.
So you was just talking about something?
Thank you, Mr. Morgan.
Proszę. Mówiłem, że te misje tak bardzo się rozkręcają, że niedługo chyba nie będę o tym panował.
Let me give this some thought.
You know, I had a son once, years ago.
O!
Don't talk about him much.
Oh, what was his name?
Isaac.
Izak.
His mother, Eliza, was a waitress I met.
Easy!
When she got pregnant, she knew who I was, what my life was. I didn't want to promise nothing I couldn't keep, but I said I'd do right by them. Every few months I'd stop by there for a few days. He was such a good kid. She was too, I guess. <laughs> Just a kid, 19.
What happened?
I got there one day and saw two crosses outside, and I knew right away. Turned out some bastards had come through, robbed them, and shot them dead. And all for $10. It hardened me, feeling that kind of pain. But I know now that you don't get to live a bad life and have good things happen to you.
I think you're being hard on you. Wait, stop here. I want to pick some ginseng. We can talk more about this later.
To nie wiedziałem, że Artur miał syna i jeszcze kobietę. Za 10 dolarów ich zabili. W sensie dla 10 dolarów, ale masakra, nie? Przychodzisz jednego dnia do domu, dwa krzyże, osoby martwe, na których ci najbardziej w życiu zależało.
Going by well.
W tamtych czasach to jest jakiś...
Wait there. I'll put these in your saddlebag. Mix these together. They taste awful, but it'll help to keep your strength up.
O, dzięki. Może to na ten kaszel.
All right, let's go. It's not much further now.
So, you were saying?
Ciężki temat w tamtych czasach był.
I think you're being hard on yourself.
<clears throat> Zwłaszcza, że
Maybe.
ciągle był atak na kogoś.
All I can do now is try and make some things right.
Tu na farmę, tu na jakiś safe, tu ten.
I appreciate the herbs, but I think it's gonna take more than that. I saw a doctor and he says I'm in a pretty bad way.
I'm sorry to hear that.
This situation we're in, me, Dutch, and the others, I don't know how long I got, but some of them, they still got a chance to have a life. I just think if I could give them that, then maybe this ain't all for nothing.
Okej.
I think there is much you can still do, Mr. Morgan.
Dobra rozkminia według Artura.
Ah! Careful!
Może tak się właśnie wydarzy, że kilku osobom pomożemy wyjść z tego jakby na cało, nie? Postąpimy może właściwie, może na tym polega
Yeah.
teraz nasza przyszłość w tej grze.
Easy.
Tego co Artur mówi, to na tym mu zależy, żeby komuś pomóc, skoro sobie nie może. Przynajmniej ja tak to rozkminiam.
It's just up ahead.
Ale fajnie, że tak rozmawiamy z padającym deszczem otwarcie.
Yeah. What's... It can't be.
Bo przynajmniej dowiedzieliśmy się o synu Artura, o którym do dzisiaj nie miałem pojęcia.
No! They destroyed everything. No, I need to find the Chanupa. Who would do this?
Someone who wanted to enrage you.
Help me look around, please.
No, mam tutaj jakieś...
The Chanupa is gone.
Cool. What is it?
The ceremonial pipe. There must be some clues to what happened here.
Zbadajmy a więc to miejsce,
Listen, bastards are having a party up here.
żeby było wiadomo, jak to tam... O, bimber jeszcze tu leży, wezmę sobie, żebym miał do regeneracji czegoś. O, jeszcze pełny. O, coś tutaj jest. On tutaj chyba chodzi, tak?
Ruined.
O, tutaj jest kłoda. Kłody mokre od whisky. Nie wiem, tutaj ciągle się coś dzieje, nie?
There's some logs here they must have used as kindling.
Na przykład w tamtych czasach to, tak jak mówiłem, napady były standardem w tamtych czasach. Tu ciągle było coś, tu na miasto, tu napad na jakiś bank, tu na farmę.
More over here.
Także tamte czasy to były takie tragiczne.
An empty bottle of whiskey.
Well, if they drank all that, they couldn't have gotten too far.
Yeah, well, still no sign of the Chanupa.
Pytanie, czy się to unormalizuje, nie? Chociaż w pewnej części, jak już Nie mogę znaleźć. O, tutaj jeszcze nie byłem.
Look there. Smoke.
Okej. Ale przesunąłem skałę. Zajebiście. O, tam będą.
Do you have any binoculars?
Mam.
Oh, there they are. These brave men. Some of Colonel Favors' men. They must have been the ones who did this.
Are you surprised this happened?
Not at all. But I hope we were past this.
Well, you got land they want. Land with oil.
They moved us here. They've taken everything we had. I signed 3 treaties myself, and they've broken each one.
No to atak.
Now they've taken the last hope. Now my people are going to want a war. A war they can't win.
Not if I get it back.
Get it back?
Yeah, I'm gonna go in, get your chinampa, no one will be any the wiser.
Would you do that?
Well, you can't go, they know why you'd come.
Oczywiście. Dlaczego miałbym tego nie zrobić?
I
Skoro już tutaj jesteśmy.
don't have any money.
No, I don't need your money.
No ja teraz potrzebuję tylko spokoju.
Please.
Tego, co mogę jeszcze zrobić w tym życiu. A nie za wiele mi zostało.
Yep.
Także udajmy się tam. Mam nadzieję, że to będzie szybka akcja, bo nie chciałbym zbytnio robić większego zamieszania, bo jeszcze nie rozstrzelają i tyle z tego będzie. No ale oczywiście tutaj nigdy nie jest na cicho. Nie da się misji robić tutaj na cicho zbytnio. Chociaż jakbyśmy się bardzo postarali, to może. Może, ale ja tam aż tak się bawić nie lubię.
Old Favors was trying to get him transferred. Don't like him much.
He always seemed like a decent enough fella to me.
Exactly. That's the problem.
Monroe went to West Point. Favors never made it.
Yeah, I'm sure. Injuns. Just seems so silly, though.
I know. Who wants to fight them? Who cares?
Hey, I heard something.
Twój stary coś słyszał.
Something's over here. Fellers! Oh!
Kurde, znowu to samo. Dobra, ginąć szmaty. Tyle po was zostało. O, jakaś skrzynka. Szkoda, że honor straciłem, no ale cóż, zdarza się. Ograbię ich przy okazji. Przejrzyj się dokumentowi. Dobra, to mnie zbytnio nie interesuje aktualnie. Dobra, tylko właśnie to. No co, no mniej więcej po cichu, mniej więcej głośno. Wiadomo. Trzeba było tak zrobić, jak zrobiłem i tyle. Nie będę się tutaj rozdrabniał jak...
Yeah.
No ale szkoda tego honoru, ale odzyskam go. Jeszcze będzie wiele okazji, myślę, żeby go zdobyć. Tak jak właśnie przed chwilą dostałem zadanie, to i tak dostałem honor, którego i tak nie dostaję, bo miałem full, więc nic mi to nie dało tak naprawdę. No a teraz jak straciłem to szkoda, że to się nie regeneruje jakby samo z siebie. Ale to by nie miało wtedy aż tak logiki.
Here. I got your things, I think.
Yes, thank you.
I'm very sorry about this.
Even sacred things are only things. People, the heart, matter more. Was anyone hurt?
Yes.
It's a bad business. I should not have let you do this for me. But perhaps it will stop a bigger massacre. With these, maybe I can calm my people. Maybe I can calm my son.
I hope so.
I hope so.
Thank you. Take those herbs I gave you, please. And most of all, I hope you can find peace within yourself.
I hope so. Też mam na to nadzieję. Co zrobić? Ktoś musiał ucierpieć. Wyszło jak wyszło, standardowo.
He's a man who, not so long ago, I would have found weak and pathetic. Now I see as wise and thoughtful and sensible. I would love to help him, or at least stop Dutch pushing his son to do something real stupid.
Kolejna misja z głowy. Oczywiście. Rozkminka Artura. Też jest ciekawa zawsze. Lubię, gdy właśnie dzieją się te poboczne myśli naszego Artura.
Yeah.
Zobaczmy, co tam dalej nam się odkryło. Tu mamy nieznajomą osobę. Mamy kapitan Monroe. Masz pomóc kapitan... A, to jest to. I mamy Sadie Adler. Dobra, pójdę sobie jeszcze nieznajomą osobę odwiedzić. I jak pójdę do tej nieznajomej osoby, to wtedy pójdę do Sadie zobaczyć, co tam u niej. Pytanie, co tutaj za nieznajoma osoba na nas czeka. W takim nietypowym miejscu, jakim jest.
Hey! You there?
Witam serdecznie pana...
Can you help me, mister?
Oj.
What's the problem?
My goddamn horse got spooked and run off.
Weteran.
Are you hurt?
Not too bad, at least. But he took my damn leg.
Sorry.
He went that way, I think. His name's Buell.
Buell?
Second time a prick named Buell cost me a leg.
Huh?
Buell was my general when I lost it.
Oh, okay.
Anyway, if you see an angry bastard of a horse with my wooden leg, I'd be real grateful.
I'll bear that in mind.
Dobra, mam nadzieję, że uda mi się zdobyć tego Buela. Ale że nazwał tak konia przez osobę, z którą stracił nogę tak naprawdę.
There he is.
Nie wiem, czy bym się na to odważył.
Easy. Easy does it, eh? You better calm you down.
Cześć koniku, spokojnie tutaj.
Whoa, easy. Easy. You're okay.
Spokojnie koniku, ja tutaj cię tylko odniosę na miejsce, żeby pomóc panu. Będziesz bezpieczna zaraz.
Easy.
Spokojnie. Dobra, wprowadźmy konika. Może dostaniemy honor za to.
Now come on, then. Let's get you back.
To w sumie będziemy na zero. W dzisiejszym odcinku przynajmniej. Będę się starał teraz, by przynajmniej zyskiwać ten honor, skoro
There. He's just where you left him.
już u nas jest tak słabo.
Can't go far with that leg in your stirrup. Can't go bucking him like that. So you better be good, you hear? I get the notion he's not a man you want to cross.
A zobaczcie, jak konik słucha tutaj. Konie to mądre są stworzenia.
No matter how big and strong you are.
Ostatnio w ogóle widziałem taki, nie wiem czy to artykuł można nazwać, ale widziałem taki filmik, że gdy koń stał sobie w takim miejscu jakby, gdzieś tam na polu czy gdzieś, to zaatakował osobę, która się stała przy nim i miała telefon przy sobie, to ją zaatakował. Osobę, która była, wiecie, inwalidą, to pozwolił się jakby poklepać i przywitać się z nim, więc dla mnie to już jest stwierdzenie, dlaczego konie są tak bardzo mądrymi stworzeniami.
You ain't far now. Nothing gonna spook you here. Come on. You're not so nasty.
No i potem kolejna była osoba, która miała chyba
I found him.
You're a good man, Mr.
tam autyzm czy coś w tym stylu.
Arthur. You're right. <laughs> He's a brute.
<sighs> Amos Sinclair.
Także mocne.
Yeah, he's a great horse. I saw it when the devil got him.
Byłem w szoku, jak to zobaczyłem.
Hey, you want to hand me that light there, please?
Nie chciało mi się w to wierzyć,
And while you're at it, give old Buell a kick for me, would you? No, I'm only kidding.
ale to było udokumentowane nawet, więc
Thank you. <clears throat> Worry about a snake that spooked him.
proszę bardzo.
You're a real gentleman, you know?
Sometimes, maybe. Yeah, how'd you lose a leg?
Oh, in the war. Cannonball. Pretty clean, though. I don't have much pain, and I didn't get any gangrene. A young boy went into battle with me, got cut in half, so all things considered, I'm doing pretty well, I guess.
Wow.
Yeah, I guess. So, how is the false one?
It's okay. I can still hunt, fish, enjoy the outside. I weren't sent too crazy by it. Anyway, I ain't got much to pay you with.
Nie chcę pieniędzy, ziomek.
You know, that's okay.
You like fishing? You come with me someday. I know some pretty good spots.
I'm a pretty poor fisherman.
<laughs> Yeah, well, I'm great, so between the two of us, we do okay. My cabin is right over on the other side of O'Creagh's Run there. Thanks again. You throw me again, you old dumb bastard, I'm gonna put a bullet in you. I'll see you again.
Do zobaczenia, może jeszcze się spotkamy. Kolejna misja poboczna z głowy.
Okay, boy.
Bardzo fajnie.
Yeah.
W miarę krótka była ta misja. Miła nawet. W sensie sympatycznie się tam szło i poszło po tego konika. Także w tym odcinku byłoby to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Oczywiście bądźcie na bieżąco, bo seria już jest mega długa, fajna. Bardzo mi się podoba. Nigdy nie miałem takiej ochoty na zagranie w tak długą grę i nie było w ogóle takiej gry, którą aż tak bardzo chciałbym przejść jak Red Dead Redemption 2. Także jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mamy 66%, całkowity stopień ukończenia 48%. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się widzowie. Na razie. Cześć!